Siemandero, ja jestem doktor i zapraszam na przegląd nowej playlisty festiwalowej. Lecimy. Mamy czwartek i mamy całkowicie nową serię, powrót do lat 90. I tutaj od razu na dzień dobry możemy sobie zdobyć Mercedesa-Benza 500e za 80 punktów i GMC Typhoon za 160 punktów. To są auta, które już były w grze, to nie są nowe auta, ale jak komuś brakuje, proszę bardzo, można je zdobyć. No i jak tutaj po prawej stronie też widzicie, Back to the 90s, mamy tutaj już zapowiedź pierwszego auta, które będziemy mogli zdobyć. Jest fajnym klasyczkiem właśnie z lat 90. I przechodzimy właśnie do lata. I w porze deszczowej, jako lato, mamy Soaire, to jest Toyota, to jest to samo co Lexus SC300, czyli buda jest identyczna, różni się znaczkami. Z 97 roku za 20 punktów. Ogólnie w całej playliście, w wszystkich sezonach mamy tylko 4 auta nowe w tej grze do zdobycia. I z czego tak naprawdę 3 są powracające z różnych innych Forz, Forzy 4, Forzy Motorsport jakieś. Jedno auto jest nowe, do którego tam zaraz dojdziemy, to wam powiem. No i weszły też przepustki. Jak widzicie, za 20 punktów zgarniamy nowe auto, a za 40 punktów zgarniamy sobie jedną przepustkę. O co chodzi z przepustkami, to zaraz wam wyjaśnię. Ale teraz sobie przejrzymy cały ten tydzień, więc furę mamy już zaliczoną. Forzaton, w Forzatonie mamy Ferrarkę F50, zadania Ferrarką. Co tutaj mamy? Forzaton dzienny, wszystkie małe wygraj zawody. Dobra, nieważne, no to wiadomo, no to są pojedyncze takie głupkowate zawody. Zobaczmy, co mamy w sklepie do kupienia. Więc mamy też Bugatti EB 110, 92 rok za 550 Forza Pointów. Możemy sobie kupić przepustkę też i tutaj się nachodzą na napisy. Jedna przepustka to się równa chyba 1000 Forza Pointów, więc sporo. Ja widzicie mam 12 tysięcy, więc mógłbym ich kupić aż 12, ale ja ich kompletnie nie potrzebuję z racji tego, że mam wszystkie auta w grze, więc tych przepustek nie potrzebuję i też wrócimy do czego one służą. Chociaż podejrzewam, że wszyscy wiedzą, chociaż są nowi gracze, którzy nie grali w FH4, w FH5 i to jest dla nich nowością, więc zaraz to omówimy. Możemy sobie cerberkę za 300 punktów, spodnie, jakiś klaksonik i tak dalej. Mamy w tym tygodniu zawody zręcznościowe, Horizon Arcade, trial do wykonania, trzy razy laboratorium. To jest fajna sprawa, bo poznajemy sobie różne customowe mapki graczy. Znaki ostrzegawcze, fotoradar, strefa pomiarowa, tutaj mamy po super losowaniu. A właśnie tutaj jeszcze coś do wygrania. Super losowanie, strój dinozaura, to jest fajne, to wypadałoby zrobić. I Hoonigan RS200.
Dwa razy mistrzostwa Subaru i Mustang do zgarnięcia. Poszukiwanie skarbów, jadowita wyścigówka. Jak widzicie, tutaj możemy to zrobić. Ten Muscle Car z lat 90. Oczywiście do tego zadania wrócimy w następnym filmie, gdzie będę ogrywał oddzielnie poszukiwanie skarbów, oddzielnie wyzwanie fotograficzne i tak co tydzień. Także widzicie, wyzwanie fotograficzne, strój z lat 90. Ciekawe, co to będzie za strój. Ja nie widziałem ogólnie tego live'a twórców, co oni co miesiąc robią takiego live'a, gdzie prezentują, co będzie w tych nowych playlistach. Akurat w tym miesiącu nie widziałem, więc nawet nie wiem, co nas tutaj czeka. Więc dla mnie to będzie też wszystko nowością po kolei. Zabawa wchowanego do zaliczenia, Eliminator. Tutaj mamy zawody miesiąca. Możemy się przejechać już, tak jakby nie jeszcze zanim zdobędziemy z dwóch aut nowych. Toyotką się możemy przejechać i możemy się przejechać Eclipsem, który też będzie do zdobycia w którymś tam tygodniu. No i co? W zawodach, w rajdowych przygodach mamy fotoradar, superlosowanie i mistrzostwa Audi RS2. I w Hot Wheelsie strefa pomiarowa, superlosowanie i mistrzostwa wyścig w kanionie i do zgarnięcia Mazda RX-7. Przechodzimy do jesieni. Jesień, pora burzowa. I tu mamy fajne auto Mitsubishi FTO. Ono jest jego chyba nie było w żadnej Forzie Horizon, ale było w Forzie Motorsport, o ile dobrze kojarzę. Siódemce czy w czwórce, już nie pamiętam. Gdzieś to było. Także za 20 punktów w przyszłym tygodniu możemy sobie zgarnąć Mitsubishi FTO i kolejną przepustkę za 40 punktów. Forzaton do wykonania jest Lamborghini Diablo SV. Forzatony dzienne, Forzaton sklep będzie do zgarnięcia McLarenik, jak widzicie, F1, Trial, 3 razy znowu laboratorium, super losowanie, spiralna czyli klakson i BMW M5, fotoradar, strefa driftu, strefa pomiarowa po superlosowaniu, Lambo, Diablo w mistrzostwach, Corvetta i Vauxhall Carlton. To jest bardzo fajne auto, też polecam je zgarnąć. Ono chyba już trzeci raz się pojawia, odkąd wyszła gra i jest możliwość go zdobycia. Poszukiwanie skarbów, 90 tysięcy do zgarnięcia i w wyzwaniu fotograficznym syrena policyjna. To też jest rzadki taki klaksonik, też polecam zrobić. Super losowanie w zabawie wchowanego. Rywale miesiąca, no to jest co tydzień to samo. Jak raz zaliczycie, to już do końca miesiąca macie pozaliczane. Strefa pomiarowa, super losowanie i Renault Clio w Rally Adventure w mistrzostwach i w mistrzostwach w Hot Wheelsie Ferrari F355 i super losowanie w znakach ostrzegawczych do zdobycia. Przechodzimy na zimę. W zimie, pora sucha. Jest do zgarnięcia właśnie Aston Martin Lagonda 90 rok i to jest całkowicie nowe auto zaprojektowane przez twórców do Forza Horizon 5, gdzie się nie pojawiało w żadnej innej części Forzy.
Ani w Forzie Motorsport, ani w Forzie Horizon. I to jest właśnie nowe auto w grze za 20 punktów w trzecim tygodniu tej serii. Przepustka za 40. Forzaton do wykonania Civiciem, Forzatony dzienne. W sklepie będzie do Elotusik do kupienia. Trial, znowu 3 razy laboratorium, bardzo fajnie. Super losowanie, Klakson i Nissan RR23, hashtag 23. Tutaj po super losowaniu sezonowe gry na placu dadzą nam BMW M3 91 rok i Mistrzostwa Jaguar i Hoonigan grupy A. Proszę bardzo, też w drugich mistrzostwach wyzwanie fotograficzne będzie do wykonania i dostaniemy miauczenie kota. Horizon Open, tutaj przedmioty kolekcjonerskie będą, proszę bardzo, przewijanie taśmy, będziemy rozbijać taśmy z lat 90. A przewijanie taśmy to najlepiej się przewijało na ołówku, jakby ktoś nie wiedział. Im by nie znają, no nie, no. Teraz to by nawet nie wiedzieli, co z tym zrobić. Gdzie to wsadzić. <laughs> No ale to są moje lata. Strefa driftu i superlosowanie i mistrzostwach Land Rover Defender do zgarnięcia w Rally Adventure. Superlosowanie w fotoradarze i w mistrzostwach Nissan GTR do zgarnięcia w Hot Wheelsie. Proszę bardzo. I teraz ostatni tydzień z tej serii. Mamy, ja mówiłem Eclipse, to jest Subaru SVX, gdzie możemy go przetestować też nawet w pierwszym tygodniu. Za 20 punktów, nowe auto w grze i przepustka. Suprą do wykonania Forzaton MK4. W sklepie Forzatonu będziemy mogli kupić sobie tego Mercedesika. W trialu też nim można pojechać, jak widzicie, ale w ogóle to patrzcie to. Nie wiem, jaki będzie można kupić w sklepie, bo nie możemy go podejrzeć, ale możliwe, że to jest ten sam, za którego tutaj za darmo go dostaniemy w trialu. To jest Mercedes-Benz CLK GTR Forza Edition. Więc zamiast go tu kupować, to możecie go po prostu tutaj wygrać za darmo. Tylko porównajcie, czy to są te same wersje. Laboratorium zawodów, superlosowanie. Dwa razy tym razem będą laboratoria. Buick Regal do zgarnięcia. Super losowania w tych bramkach, fotoradarach i tak dalej. Dwa razy mistrzostwa Toyota Supra MK4. Widzicie, czyli na przykład tu sobie zgarniacie Suprę i wtedy nią możecie wykonać ten Forzaton. To jest właśnie najlepszy sposób, że zobaczcie, gdzie, co można zdobyć, że zanim coś kupicie, na przykład jak brakuje wam jakiegoś auta, to może się okazać, że gdzieś go można wygrać. W drugim mistrzostwach mamy Toyota MR2 do zgarnięcia, wycieczka Horizon, poszukiwanie skarbu będzie do wykonania, wyzwanie fotograficzne właśnie tą MR2, zobaczcie. Trzeba wykonać zadanie MR2, a tu wygrywamy MR2 w mistrzostwach.
I w tych właśnie rywalach, to co mówiłem przez cały miesiąc, to nie jest Eclipse, ja pierdykłem się, to jest właśnie ta Subarka do zgarnięcia w czwartym tygodniu. Znaki ostrzegawcze, super losowanie, Mistrzostwa Lotus Elise w przygodach rajdowych i strefa pomiarowa, super losowanie, mistrzostwa sezonowe, Super Van do zgarnięcia w Hot Wheelsie. I w następnym miesiącu zobaczymy dzień na torze Horizon. Nowe samochody, nowe przedmioty kolekcjonerskie, nowe rekwizyty Event Lab i nowa odzież. Proszę bardzo. Fajnie, bo ten miesiąc będzie fajny, bo będą jakieś samochody torowe, kurde, no i to jest właśnie spoko. Spoko sprawka. I to by było chyba na tyle. A, mieliśmy przejść do tych przepustek backstage. Co to jest backstage Horizon za kulisami? Jak sobie tutaj wejdziecie, mamy dwie zakładki. Głosowanie za kulisami i sklep za kulisami. W głosowaniu, jak wejdziecie, możecie decydować, który komplet aut chcielibyście, żeby się pojawił w następnym sklepie, który odświeżą za jakiś czas, tak? Czyli tutaj na przykład możemy sobie wybrać, żeby się pojawiło Trueno albo Ferrarka, albo Commodore i Esprit, nie? No to sobie wydecydujecie. No i wiadomo, jak gracze zadecydują, tak będzie. A tutaj w sklepie za kulisami możecie dorwać rzadkie okazy aut, których wam brakuje na przykład w kolekcji. Jak widzicie, ja mam wszystko posiadane, bo ja mam po prostu wszystkie auta. Na bieżąco, od początku jak wyszła Forza, wszystko zdobywałem, kupowałem przepustki i tak dalej. I te karpaki, więc mam wszystkie auta. Więc mi nic nie brakuje, więc tak naprawdę nawet nie będę musiał realizować tych przepustek. No i też szkoda, bo nie ma jak komu działać. No to jak widzicie, mamy do zrealizowania 6 aut. Jak komuś czegoś brakuje, może tutaj sobie właśnie znaleźć. Jak brakuje jakiejś przepustki, możecie sobie kupić za Forza Pointy przepustki albo zdobywać właśnie w playlistach. No i mówię, i tutaj możecie głosować. No to tak to wygląda, tak samo jest w Forzie Horizon 4. No i wszyscy właśnie spekulują, że a propos tego, że Forza dodała tą możliwość tego backstage'u, to szykują się już pod Forza Horizon 6, a jakby chcą no już zaprzestać robić chyba nowych playlist w Forzie Horizon 5, nie? I już tak jakby troszeczkę tutaj już wygaszają grę, a szykują się na nową. Zobaczymy, jak będzie. Ogólnie spekulacje są też takie, że jednak Forza Horizon 6 wyjdzie na koniec przyszłego roku, 2025. Ja wierzę, że nas zaskoczą i pojawi się w tym roku, na koniec tego roku. Najbardziej by pasowało, ale to jest, wiecie, No fajnie by było, jakbym się tak rozczarował mile, niż niemiło się rozczarował, <laughs> że jednak jej nie będzie. No zobaczymy na koniec roku. Ja wierzę, że będzie. Chyba tylko jako jedyny z youtuberów i z graczy. <laughs> O. <coughs> Przepraszam. No i dobra, tu się chyba już nic nie zmieniło. Właśnie nie oglądałem tego live'a, więc nie jestem pewien, czy gdzieś jakaś miejscówka jest przerobiona. Ogólnie tak, sprawdziłem stadion, sprawdziłem opuszczone lotnisko, jakieś ronda i tak dalej. Wszystko posprawdzałem. I nigdzie się nic nie zmieniło, poza tym, że po prostu tutaj jakby z Horizon za kulisami, wejść za kulisy i tutaj się pojawił ten znacznik, ale równie dobrze po prostu no mamy to z opcji menu, nie? Więc tak naprawdę nie wiem, po co to tutaj dodali, bo nie musieli tego dodawać, bo mamy to podczas menu pauzy, a nawet jak jesteśmy w garażu, też mamy tam dostęp. Więc raczej nic więcej się nie zmieniło, ja nic więcej na mapie nie znalazłem. Jak o czymś nie wiem, napiszcie w komentarzach, a ja będę kończył i widzimy się w kolejnych filmach z pomocy różnych tych skarbów, nie skarbów dupereli. No i tyle. I zapraszam na live'y. Strzałeczka, do następnego, cześć.